Co to się ostatnio odjebało? Ja zaczynam naprawdę dostrzegać, że w internecie jest całe stado idiotów. Oczywiście ból dupy, bo zjadłem królika. Albo że czasem zjadałem bobry. Ale jak widujecie takie oto filmiki, ja nigdy nie widzę jakiegoś hejtu w sieci. Dożyliśmy czasów, że ludzie wpieprzają schabowe, ale jak zobaczą coś takiego, że mięso w czystej postaci, to sraczka. Z tym, że tak, ktoś to musi zabić. Gdzieś na świecie, czy to hodowla przemysłowa, czy chłop na wsi. Hoduje zwierzęta, zabija je, później macie z tego mięcho. Ja prowadząc kanał survivalowy, to chyba oczywiste, że pokazuję takie rzeczy, to jakbyście oglądali doktor Quinn, kurwa, i nagle na widok, nie wiem, jakiejś igły wszyscy mieli jakąś sraczkę. Tak, króliki się też zjada. Takie steki też się zjada. Każdy do restauracji idzie i wpierdziela. Rozumiem wegetarian, którzy naprawdę nie jedzą mięsa, ale jeżeli macie pieski, kotki, no to kurwa litości, po chuj ta hipokryzja. Idziecie do Biedronki, do Lidla kupować karmę. Tak wygląda przemysłowy chów. Jakoś tutaj nie widzę często protestów. My robimy zdrowe mięcho, bo jelenia każdy z was może kupić. dziesięć dwanaście złotych kilo, można sobie zrobić przetwory. Ja robię kiełbachę, później mam zapasteryzowane jedzenie, czyli mam żelazny pakiet bezpieczeństwa. Ale w takich posiłkach też jest jedzenie, też jest mięcho. I tutaj jakoś nie widzę protestów. Dlatego ja zawsze zachęcam, żeby sobie samemu zrobić, bo jeżeli kupujecie u chłopa jakikolwiek, czy to owca, świnia, czy krowa, czy cokolwiek, no krowę to trzeba i tak przez masarnię zabić, ale generalnie jelenia każdy z was może kupić. Pulpeciki sobie właśnie zrobiłem. I oczywiście zachęcam takie zdrowe mięcho, bo przez nie możecie robić jakieś konserwy, które będą stały, a to ze sklepu przecież wybuchnie taka konserwa po dwóch dniach. I pozdrawiam tych dzbanów, co mówią, tyle jest jedzenia w marketach, po chuj zabija zwierzątka. Tak, tamte zdechły śmiercią naturalną. Trzymajcie się, cześć.